Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie chciałabym Was przeprosić za wszelkie psie dreptanie, psie dyszenie, psie jojczenie, psie mamo, daj mi jeść, bo jestem głodny, nie karmiłaś mnie od tygodnia, mimo że zjadłem dzisiaj więcej niż powinienem. Tak? Ech, just spaniel things. Żeby było śmiesznie, to ja nawet nie mogę mu powiedzieć przestań. Nie mogę podnieść głosu, żeby on ogarnął, że coś się dzieje, bo nie słyszę. I co ja mam zrobić? Nie będę dziecka bić. Nie wolno bić zwierząt. Podobno dzieci też nie wolno bić. Ale moje wychowanie wskazuje na, na co innego, ale to jest e, temat na inny film. Przejdźmy może do tematu tego odcinka, żeby było nieco milej, sympatyczniej w ogóle. I dlaczego ja tak macham tymi łapami? Zwiększyłam nieco tło, ale żebyście lepiej widzieli to, co chcę wam pokazać. Hmm. W sumie tak jest chyba nawet lepiej, jak to tło jest takie szersze i ja nie jestem na pół ekranu. Hmm. Tylko trzeba nieco inaczej mangi postawiać, żeby były takie, którymi można się pochwalić, bo hehe, nie są już dodrukowywane albo ludzie dawali za nie horrendalnie wysokie ceny. Spaniel, błagam, daj mi nagrać. Ja już nagrywałam shortsy przed chwilą i już byłeś dosyć upierdliwie, połóż się spać, jest północ. Dlaczego ty nie śpisz o północy, staruszku? Dlaczego ja nie śpię o północy, mając jutro zaliczenie? Mam mangusie, które sobie rozpakujemy. Ogólnie to... O, w niektórych wiem, co to za mangusie, bo nie zerwałam tych oznaczeń z... ze studia J G. Eee, matko, ten film będzie patologią. A więc po, sta- po standardzie ja będę sobie je otwierać i w trakcie do was gadać. O ile w ogóle mnie zrozumiecie, bo czasami dosyć głośne są te tekturki. W ogóle może zacznę nagrywać asymyry. W ogóle strasznie mi spada ten pilocik. Ogólnie to jest kilka minut po północy. Ja właśnie nagrywam film na YouTube'a. Dlatego jestem nieco cichsza, no bo nie będę się drzeć o tej porze, prawda? Jakbym się darła o tej porze, to sąsiedzi <laughs> polubiliby mnie jeszcze bardziej niż lubią mnie teraz. Znaczy, nic takiego im nie zrobiłam, żeby mnie nie lubili. Ale wracając, że jest północ, no to mamy kilka minut po północy. Ja mam jutro jedno zaliczenie. Jutro mam jedno, pojutrze mam drugie zaliczenie. Jeszcze żeby było śmiesznie, to na jutro muszę skończyć sprawozdanie jedno. Na środę, czyli na pojutrze. Muszę skończyć drugie sprawozdanie, a ja siedzę i nagrywam film, film na YouTubie. Tak żeby nikt nie pomyślał, że ja robię coś takiego, że YouTube jest dla mnie ważniejszy niż studia. YouTube jest dla mnie takim, taką, odsko- taką trochę odskocznią od rzeczywistości. Jakkolwiek to nie brzmi, no bo nie jestem zbyt lubiana na uczelni. Nie dziwię się, bo mam taki charakter, że po prostu to jest straszne, więc im się nie dziwię. Dlatego YouTube jest dla mnie taką odskocznią, że ja mogę się wygadać jakby do kogoś. Czyli mówię do was i mam taką, takie poczucie jakby, jakby to powiedzieć? Mam takie poczucie, że mój Nie. Jest coś takiego, że ludzie muszą swoje, nie funkcje socjalne, tylko takie, muszą się socjalnie spełnić, tak? Każdego dnia. I dzięki temu, że ja, ja do Was gadam, właśnie spełniam to nie obowiązek, nie poczucie, to jest, to jest potrzeba socjalna, czy jakoś tak nazwijmy to, socjalna. Jest późno, ja już nie myślę. Bo przed YouTube'em, zanim zaczęłam w ogóle nagrywać, to chodziłam po mieszkaniu i gadałam sama do siebie, tylko gadałam tak jakby do wielu osób, czyli mówiłam jakby do wielu osób, komentując to, co się dzieje, więc mój mózg jest już nieźle poryty przez to, że no w sumie to gadam albo do siebie, albo do psa głównie. Mam tam niby kilka znajomych, z którymi gadam, ale też nie jest to tak, że mamy jakieś takie ścisłe więzy i rozmawiamy o wszystkim. Sporo takich rzeczy, które mnie jakoś stresują albo mam w głowie, to bardziej chyba rozmawiam sama ze sobą. Ale to też jest w sumie, to o tym też można porozmawiać. Tak nagrywając odcinki znajduję kolejne tematy, na które możemy rozmawiać. Ogólnie nie, po, za dużo razy ogólnie, no. Mm. Jakbyście robili challenge z piciem herbaty albo wody, albo czegokolwiek na, na każde moje ogólnie, to już byście z pół litra wypili. A ty się dalej kręcisz, no nie może się dzieciak położyć. Wracając, nagrywając ja to w trakcie znajduję kolejne tematy, na które mogę nagrać, tylko są to takie bardziej tematy nie rozrywkowe, tylko takie bardziej poważne, typu zaburzenia odżywiania, typu jakieś problemy, wszelakie problemy. I myślę, że nagrałabym coś takiego, jeżeli jest jakiś podejrzany głos, to właśnie komputer, pod który jest podpięty o-ring, nieco wystartował. Ale to miał być ogólnie taki dosyć spokojny, luźny, szybki vlog z rozpakowywania mang. Może niektórym się to podoba, że tak pokazuję Wam, co, jaka, jakie mangi mam, jakie dodatki są dorzucone do mangi, jak wygląda kreska. Ogólnie jak ja o tej kresce się rozwodzę, to mam wrażenie, że tak pierdzielę głupotę. To jest też kolejny temat w sumie. Każda recenzja pojedynczej mangi może być osobnym filmem i mnie poniekąd, poniekąd, mnie ten YouTube jakoś tak jara, bo mogę mówić. Ja uwielbiam mówić. Ja się śmieję, że ja wykorzystuję... Jest, jest taka teoria, że ileś tam słów mówią średnio mężczyźni i kobiety. Ja się śmieję, że ja wykorzystuję ten średni zasób słów większość kobiet, bo większość kobiet mówi mniej ode mnie. Już się ze mnie na uczelni śmiali, że prędzej mnie słychać, aniżeli mnie widać. I coś w tym jest. Może przejdźmy już do mangusi. Mangusie, kocham mangusie. A mamy pierwszą mangusię. A tak. Tokijskie singielki, ich tęgie rozkminy z takim dodatkiem a la zdjęcie. Były jakieś zdjęcia właśnie tego typu. Są takie aparaty. Jak to się nazywa? To influencerzy teraz dosyć często, gęsto to pokazują właśnie, nie pamiętam jak. Instax. In, Instax? Intax? Instax. Jakoś tak wydaje mi się, że to się nazywa. Że właśnie takie zdjęcie nam daje. Tu mamy taką kreseczkę.
Mam nadzieję, że nikomu nic się spoileruje. Jest to taka... Nie powiedziałabym, że najpiękniejsza kreseczka jest to taka zwykła kreseczka, ale ma coś w sobie. Ja tam i tak bardziej niż nad kreską to skupiam się chyba nad fabułą w sumie, nawet oglądając czy, czy, czy czytając je oi Yuri, to ja te pikantne sceny to na ogół pomijam i skupiam się na fabule z, z Diagame, tak chyba coś chyba Diagame nazywało. Tak miałam, że tam pod koniec było dwie, trzy, maybe cztery, ewentualnie sześć stron właśnie takich, na których coś się między głównymi bohaterami działo. Ja po prostu je tak przeleciałam. Hehe, gra słów. Tak po prostu przez nie przeszłam. No bo nie skupiałam się na tym, tym bardzo, bo jakoś ten aspekt mnie nigdy nie interesuje, bardziej interesuje mnie fabuła. A jeżeli jest fabuła, jest piękna kreska, to ja jestem zakochana. Ogólnie, jeżeli mielibyście dla mnie jakieś rady albo pomysły na filmy, no piszcie w komentarzach. Zachęcam do tego, żeby też pozostawić lajka i subskrypcję. Subskrypcję po to, żeby nie przegapić następnych materiałów, a like po to, żeby film mógł się jakoś wybić. Też dlatego zachęcam do pozostawienia komentarza. Napiszcie w komentarzu może mangusie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Tak wiem, typowy youtuber, nie? Kolejna manga jest to, tak, pewnie źle przeczytam, Frie... U kresu drogi. Taka mangusia. Je, wydaje mi się, że ona jest dosyć popularna teraz przez to, czy inaczej. Wyszła manga w Polsce i wyszło też anime, więc dosyć jest duży pik popularności tej mangi. I powiem, że kreska mangi jest dla mnie przepiękna. Przepiękna. Właśnie piesek zszedł. Kreska jest przepiękna, a ja idę ogarnąć pieska, bo piesek aktualnie poszedł sprawdzić miskę na jedzenie, która jest pusta, bo zjadł już swoją porcję wczorajszą. I on tak będzie chodził i sprawdzał, czy może mamusia czegoś nie dorzuciła. I tutaj mam taką przepiękną karteczkę. Mam nadzieję, że ja nic wam nie spoileruję. Pokazując wam to, yy, chwila przerwy, bo muszę zająć się dzieckiem. Udało mi się wyperswadować psu, że ma wrócić na łóżko, czyli wzięłam go i zaniosłam na łóżko. I wracając jeszcze tutaj, mam nadzieję, że naprawdę nikomu nic nie spoileruję, pokazując wam to. Uważam, że kreska jest piękna. Ładniejsza niż w mandze. Ogólnie miałam taki problem, bo teraz wychodzi anime na podstawie mangi Stra- Strażnik Domu Momochi. Ja byłam tak zakochana w mandze, taka piękna, te bisze. Uuu, kocham bisze, nie? Ale tak jak widziałam fragment tego anime, to moja reakcja było: czemu to jest takie brzydkie? Naprawdę. Słyszycie to? Dziwny dźwięk. Naprawdę, tak może tylko ten fragment był jakoś tak dziwnie zanimowany. Ja to obejrzę, ale najpierw <laughs> muszę skończyć mangę, mam cztery tomy. Od kiedy się skończyła, mam cztery tomy do przeczytania. Ja nie wiem, ja kupuję tych mang od groma, a potem mam taki zastój i <laughs> no. Zawsze jest coś innego do zrobienia, niż czytanie. Teraz mam studia, mam taki natłok zajęć na studia, zajęć. Bardziej natłok zaliczeń, sprawozdań, tego wszystkiego. No masakra.
Ale będzie luty, będzie przerwa, sobie ponadrabiam trochę animu, ponadrabiam sobie manguś, kocham mangusie. Hmm. Zrobimy sobie odcinek o biszczkach. Odcinek o husbando i waifu byłby genialny. Kolejną mangusią jest Hanako. Tom ten jest szesnasty. Ogólnie śmiech jest taki, że ja nie mam wszystkich tomów Hanako. Mam szesnasty, jedenasty, dwunasty, mam tam kilka brakujących, ponieważ biorę te, które ostatnio... Znowu zejdzie. Ponieważ biorę te, które jeszcze nie wycelował i uderzył w stoliczek, który stoi przy łóżku. I on znowu idzie sprawdzić tę miskę. Ja go naprawdę nie głodzę. On ma troszkę już nadwagę. Ja go naprawdę nie głodzę. On po prostu jest wiecznie nienajedzony. Dzień dobry. Wodę ma, bo ja tak za nim chodzę i sprawdzam, przy której jest misce. A teraz najlepsze jest to, że on czasami zejdzie z tego łóżka, przejdzie przez pokój, nie przejdzie do drugiego pokoju, tylko przejdzie długo z jednego pokoju i potem czeka, aż go wsadzę na łóżko. No po prostu ten pies jest niesamowity. Myśliwski miał być, a nie myśli. Niesamowita jesteś, księżniczko, naprawdę. Wracając do tematu Hanako, ja nie kupowałam, ja kupiłam chyba trzy albo cztery prenumeraty, to były te, które miały te dodatkowe rzeczy typu karty, breloki i ta tutaj, która, a jeszcze jedna miała artbook chyba, a ta tutaj ma, haha, taka wielka, piękna, kongratul... Leci mi już wszystko z rąk, jest tak późno. Ach, bo to robię, ja już chyba powinnam iść spać, ja jeszcze muszę powtórzyć na jutro zaliczenie. Taka piękna, kongratulacyjna odnośnie sprz- ilości sprzedanych tomów. Piękna jest. I żeby... <laughs> Co? Świder. I żeby ktoś nie pomyślał, że ja naprawdę, że jakoś przekładam YouTube Studia. Nie, jest studia YouTube. Ale to jest też takie moje oderwanie na chwilę od tego i taka chwila przerwy, taka poniekąd chwila relaksu, chociaż dzisiaj to mnie, znaczy bingo już tak robię jakieś dwa trzy dni, bo przez poprzedni tydzień to jakoś tak inaczej jakby to ująć. Trochę się rozle- rozregulowaliśmy i on ogólnie przyzwyczaił się do tego, że ja o tej porze już leżałam w łóżku i on jest jakoś tak chyba dziwnie zestresowany, że mnie jeszcze nie ma. I nie wiem w ogóle, jak go przestawić na to, żeby on się tak nie stresował. To jest pies ogólnie adopcyjny, który swoje w życiu przeżył, więc się nie dziwię, że jest taki zestresowany wszystkim. W ogóle moje słownictwo o tej porze to jest masakra. Ja mam jeszcze pewnie piękne cienie pod oczami. Jak wracałam z uczelni, spojrzałam w lustro, to stwierdziłam, że wyglądam jak zjawa. Co jest, staruszku? Piękny jestem. A i do niego i tak będę gadać, mimo tego, że nie słyszy. To jest niesamowite. I ja idę na spacerze i gadam do psa i ludzie się na mnie dziw- dziwnie patrzą.
Czasami trzeba z mądrym porozmawiać. Szkoda tylko, że nie słyszę. Kolejna mangusia jest to Długo i szczęśliwie tom dziesiąty. Wydaje mi się, że to jest już ostatni tom, który wyszedł, bo teraz na styczeń czy na grudzień, nie pamiętam. Kuźwa, nie pamiętam, na który to miesiąc było. Wyszło dwa dziewiąty, dwa, dziewiąty, dziesiąty. Tutaj mam właśnie dziesiąty. Um, mm, o. Nie no, może... Eee, coś, żeby wam nie spoilerować. I tak już wam pewnie zaspoilerowałam nieźle. Kreseczka jest taka urocza, bardzo mi przypomina takie stare anime romansowe, tylko dwa człony. Pierwszy człon to był e, na F, a drugi był Kiss, chyba tak to było. Jeżeli ktoś kojarzy, ktoś pamięta nazwę, niech mi da znać w komentarzu. I jeszcze dodatek, taka piękna kartka z tym. Kocham, jak romanse kończą się tak, że takim happy endem, no. Ale wam tutaj spoileruję. Ktoś chce, i pewnie są to osoby, które chciały kupić pierwszy tom, a ja wam pokazuję dziesiąty, jak się kończy. Przepraszam za spoilery. Widzę, że ostatnia rzecz na mojej kupce dzisiejszej będzie zabawna. Kolejna rzecz to jest mangusia. Niech śmierć nas rozdzieli. Taka piękna. Z dodatkiem takim. Z tego co pamiętam, tak, z tego co pamiętam, to wszystkie dodatki z tej serii wyglądają tak i potem będzie to fajnie wyglądać, jak się tak ułoży. Muszę wreszcie sobie kupić taką magnetyczną tablicę. Myślałam nad korkową, ale jak miałabym w tym zrobić jakąś dziurę, to nie chcę, wolę to magnesem przyczepić. To chyba jest logiczne, że wolę to magnesem przyczepić. Tak, Niech śmierć nas rozdzieli. Hmm. Hmm. Też piękna kreseczka. Nie wiem, czy powinnam też podawać ceny, bo ceny teraz na rynku ogólnie mangowym, książkowym, głównie, no ja siedzę głównie w mangowym, to teraz jest tak, że one nieźle idą w górę, no wszystko idzie w górę, więc dobrze, że te niektóre serie już się kończą, bo ja jeszcze zostałam kiedyś nazwana przedwojenną studentką, chyba przedwojenną, i to było na zasadzie tego, że prędzej kupi książkę, aniżeli coś do jedzenia i coś w tym jest. Ale wydaje mi się, że to dobrze. Poniekąd, jakby to powiedzieć, lepiej mieć takie uzależnienie niż inne. Nie obrażając, jeżeli ktoś tutaj ma jakieś uzależnienia. Nic nie mam, spokojnie, to, to tylko taki żart. Ostatnia manga na dziś jest to <laughs> Długo i szczęśliwie tom dziewiąty. A przed chwilą wam dziesiątą pokazywałam, nie?
Jazz Spaniel Things. Zostawię, może on się pójdzie w końcu wody napić, bo on tak zawsze robi, że tak pochodzi do tej miski z jedzeniem, w końcu się napije wody i pójdzie spać, więc nie będę go ruszać. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza to dreptanie w tle. I wracając, długo i szczęśliwie tam dziewiąty. W ten sposób mam skończoną całą serię. Nie no, tego wam nie pokażę. W ogóle nie wiem, czy tą okładkę powinno pokazywać. Mi to YouTube weźmie i powie nope. Jakaś ładna scena, poproszę ładną scenę. No, na przykład tak. Ta kreska ma coś w sobie, że jest taka niby przeciętna, ale przywodzi mi właśnie na myśl te starsze anime romansowe i jakoś mam takie, moje serduszko bije tak szybciej ze szczęścia, przez taką nostalgię. I tutaj mamy drugi, drugą i tutaj mamy dodateczek, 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 dodatek. Taki piękny, taka karta. Kocham dodatki, mam kilka niespakowanych do tego, do albumu na zdjęcia i myślę, że może zrobimy albo live'a, albo film z wkładania tego do albumu. Przy okazji wam pokażę może. Nie wiem, czy w ogóle was coś takiego interesuje. Niektórzy lubią przeglądać takie rzeczy, ale niektórzy mogą pomyśleć, że o, chwali pięta. Nie jest tak, że chwali pięta, ja po prostu chcę wam pokazać to, podzielić się. Mój kanał ma być taki, że się właśnie dzielę z wami taką moją codziennością. Mam nadzieję, że jakoś to do, do was przemawia, że jakoś was to jakkolwiek interesuje. Dajcie mi znać, co byście widzieli też na tym kanale, co was zachęciło do tego, żeby wejść do tego filmu, żeby zasubskrybować, żeby zalajkować. Dajcie mi znać, co was, co wam się podoba, albo co wam się nie podoba w moim kanale. Właśnie usłyszałam, że pies, jak już jest głuchy, to on nie wie, ile on hałasu robi. Właśnie pies wszedł w miskę z jedzeniem i mam nadzieję, że nie zemdlał miski z wodą, bo znowu będę musiała wycierać podłogę. Zaraz wracam. Dreptusia. Wydaje mi się, że on drepta teraz dlatego, że w sumie to się nim nie zajmuję, bo się zajęłam nagraniem, tak? Niewygodnie ci. Wiem, muszę kupić jakiś dobry fotelik i będziemy tak sobie siedzieć razem i nagrywać. Spokojnie, trzymam cię. O, teraz ci w miarę wygodnie, nie? Więc posiedzimy chwilę z Dreptusiem, bo chyba ma coś takiego, że chce do mamusi, ale chciałby do mamusi na łóżko, bo tutaj mu chyba trochę niewygodnie, ale położyłem się. Chyba mu się jednak nie podoba. I wracając do tematu, to chciałam też e, nagrać, ale właśnie nie wiem, czy lepiej zrobić live, czy zrobić film odnośnie takiego słuchowiska. Dostaję komentarze, że mój głos jest taki inny.
Chcę użyć słowa wyjątkowy, ale jakoś tak uważam, że ja nie zasługuję na to słowo, że to słowo jest zbyt dumne jakby dla mnie, nie, więc uznajmy, że mam nietuzinkowy głos i niektórzy zaproponowali mi, że chcieliby mnie usłyszeć jak w bajkach dla dzieci, jak czytam coś. Tak właśnie myślę, że zrobiłabym takie słuchowisko. Zaczęłabym takich krótszych bajek, myślę Ignacy Krasicki. Chyba, chyba dobrze na, e, <laughs> powiedziałam imię, nazwisko, mam nadzieję. Tylko ja już jestem tak ścięta. Ja już tak pewnie mówię bez ładu, bez składu, jak będę montować <laughs> film, to się załamię. Ale cóż, nie będę nagrywać drugi raz, bo chcę, żeby ten kanał, żeby ten film był jak najbardziej naturalny, żebyście widzieli taką moją codzienność, no bo wydaje mi się, że już jest za dużo filmów typu ach, mój dzień jest perfekcyjny, jest idealny. No cóż, ja też mam swoje problemy, każdy ma swoje problemy. Chcę wam pokazać, jak wygląda taki dzień osoby z problemami, osoby, która ma jakieś takie niedociągnięcia w głowie. Jak wygląda takie codzienne ludzkie życie, nie? Nie takie instagramowe. Nie obrażając ludzi oczywiście, którzy... Chcesz zejść? Dobrze. Obrażając oczywiście ludzi, którzy takie życie prowadzą. Zazdroszczę osobom, które są jakkolwiek zorganizowane, jakkolwiek mają poukładane w głowie i cóż, nie muszę brać tabletek szczęścia. Słucham cię, kochanie. W odróżnieniu od ciebie, bo ty mnie nie słuchasz. Właśnie skręcając, uderzył się w szafkę. Ech, to jest pies, który ma trzynaście czternaście lat. Podejrzewam go o demencję i muszę pójść do doktora potwierdzić bądź to drugie słowo, <laughs> bądź zaprzeczyć mojej teorii. Ech, on teraz tak idzie do kuchni, wraca, idzie do kuchni, wraca. I zaraz pewnie znowu wpadnie na miskę i to jest napis niesamowite. Myślę, że nagrałam takie słuchowisko, mam bardzo dużo pomysłów na filmy, tylko póki co mam mało czasu, żeby jakkolwiek je zorganizować. Mini styczeń, teraz jest bardzo dużo tego nawalone ze studiów i mówię, studia są moim priorytetem, one są przed YouTube'em. To jest oczywiste. Zaraz wrócę. Wróciłam i właśnie zszokowałam psa, bo zabrałam mu miskę, w której ma jedzenie i na to, na to miejsce <laughs> postawiłam miskę z wodą, bardzo się zdziwił. I cóż, just funny things. Ja wam przypomnę o kliknięciu tego czerwonego guziczka, a żeby był szary. Cóż, pamiętajmy, świat nie jest tylko biały i czarny, jest jeszcze szary, więc guziczek też niech będzie szary. Również zachęcam do lajka, do komentarza, do udostępnienia, ażeby film mógł się wbić w algorytm, polecieć dalej do nowych odbiorców. Dziękuję Wam za to, że dotrwaliście do tego momentu. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia bądź miłej nocy, w zależności od pory dnia, w której oglądacie. Trzymajcie się, czołem!